Nowa Fala, witajcie w czerwcu. Alleluja! Pozdrawiam was wszystkich. Słuchajcie, w czerwcu to jest szczególny miesiąc, bo na początku było zesłanie Ducha Świętego. W całym Kościele, w naszych parafiach, w różnych miejscach uroczystość zesłania Ducha Świętego, pięćdziesiątnica, Duch Święty zstępuje. Ale w tym roku było spotkanie szczególne w Rzymie. Z całego świata wspólnoty się zjechały i może ty byłeś, może byliście, może nie wszyscy, ale niektórzy byli. I to było szczególne spotkanie w sercu Kościoła. Trzeba za to dziękować. Trzeba za to dziękować. Czerwiec to także miesiąc serca Jezusowego, bo w tym miesiącu przecież codziennie śpiewamy litanię do serca Jezusa, które jest otwarte dla nas, które mówi nam o miłości Jezusa, który kocha nas i jest blisko nas. Serce Jezusa, serce Jezusa. I nasze serca. Gdy mówimy o sercu Jezusa, dobrze jest pomyśleć nad poszczególnymi wezwaniami, co one nam mówią. Bo tak śpiewamy w kościele albo odczytujemy z książeczki litanię do serca Pana Jezusa, co poszczególne wezwania nam mówią. Dobrze byłoby nad tym się zastanowić, pomyśleć, pomedytować. To wszystko ma odniesienie też do naszego serca. Jan Paweł drugi kiedyś powiedział: miej serce i patrzej w serce. Tak. Zwrócił uwagę, że człowiek musi mieć serce, wrażliwość pewną. Nie może mieć takie, takie zatwardziałe serce. Nie może być tak przyintelektualizowany, czy tak nastawiony na działanie, że po prostu jakby gubi pewną wrażliwość serca. Nie dostrzega ludzi potrzebujących. Mówimy nieraz empatia, współodczuwanie. Ktoś cierpi, ktoś ma jakąś sytuację trudną i ja empatycznie współodczuwam, jestem z tym człowiekiem. Jakby razem z nim płaczę. No właśnie. Serce Jezusa otwarte dla nas i nasze serca wrażliwe.
Nasze serca wrażliwe na e, cierpienie drugiego człowieka. Zresztą my wszyscy, my wszyscy cierpimy. Są cierpienia młodych ludzi. Spotykacie nieraz takie osoby, które mają różne sytuacje trudne. Cierpią. Oczywiście nieraz to się ukrywa. Ukrywa. A nieraz to widać, że ktoś cierpi. Mamy być ze sobą, mamy być dla siebie wsparciem, solidarni i mamy też to dostrzegać we wspólnocie. Są choroby różne, są nieszczęścia, są różne cierpienia. Mieć serce, mieć wrażliwość serca. No, ja też potrzebuję waszej wrażliwości i waszej miłości. Słuchajcie, e, ostatnio rozmawialiśmy na taki temat, jak dawać świadectwo w moim środowisku. Bardzo ważne, bardzo ważna sprawa. I mówiłem tam e, w ostatniej konferencji o tym, że najpierw to są ważne nasze słowa. No bo cóż, spotykamy się z ludźmi, coś mówimy. Na pewno oczywiście e, słowom towarzyszy nasza mimika, na przykład uśmiech, nasze oczy. Pamiętam kiedyś e, z kimś się chciałem spotkać, czy spotykałem się, a ten e, nie mógł patrzeć na mnie po prostu. Ja mówię, popatrz na mnie, popatrz na mnie. Spotkajmy się e, wzrokowo. Nie tylko słowem, ale wzrokowo. Ważne jest, żeby nasze oczy, nieraz dotyk, kogoś poklepiesz delikatnie, czy pogłaszczesz. No, tak, to jest, to jest ważne. Bliskość pewna. Bliskość. Popatrzmy sobie wzajemnie w oczy. Patrzmy na twarz. Twarz coś wyraża. Ja w twarzach widzę dużo. Widzę cierpienie. Widzę też jakąś nieraz złość. Jakieś takie zacięcie, zawzięcie. Nieraz widzę niechęć, nieżyczliwość. A nieraz widzę taki pokój, takie rozmiłowanie, że ten ktoś jest szczęśliwy, że ten ktoś jest radosny. To widać w twarzy. Popatrzcie na siebie wzajemnie. Popatrzcie na swoje buzie, na swoje twarze. Co rozpoznajecie?
No i słowa, które mówimy do siebie. Słowa dobre, słowa życzliwe, przyjazne, bez żadnych epitetów, bez jakichś słów, które ranią, bez słów, które, które po prostu są obraźliwe, czy wręcz przeklinanie. Absolutnie wulgaryzm, przekleństwa wykluczamy. I to jest świadectwo. Jak ktoś, nawet jeżeli spotkasz się z jakąś taką wulgarnością, czy coś, ty, ty nie możesz naśladować, nie możesz wchodzić w to, w ten, w ten sam sposób mówienia. Nie możesz upodabniać się do, do takiej, takiej mowy. Pamiętaj, masz być świadkiem czystej mowy, czystego słowa. Pamiętaj, Bóg stał się Słowem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Słowo to Jezus. I dlatego twoje słowa to muszą być takie, żeby wyrażały Jezusa. Wreszcie czyny. Jakie są twoje czyny? Co ty robisz? Czy jesteś gotowy coś zrobić dobrego? Pomóc? Czy raczej jesteś taki trochę leniwy? Niech inni robią w domu, czy gdzieś tam. Czy potrafisz podjąć się takiej pracy w szkole, w środowisku pewnym, w którym jesteś? No, czyli jesteś otwarty, zaangażowany, dobre czyny, dobra pomoc. Przestawiasz meble, powiedzmy, albo y, posprzątasz w pokoju, czy umyjesz naczynia po posiłku. No właśnie, to jest właśnie to. Y, twoje czyny. Twoje czyny są świadectwem. Jak wykonujesz, czy rzetelnie, czy niedbale, czy po prostu y, obijasz się po prostu i nie chcesz nic robić, bo jesteś taki zmęczony albo rozleniwiony i mówisz, niech inni to robią. No. Wiesz, ważna jest też w naszym świadectwie, wiecie, tak zwana postawa wewnętrzna, bo ona, ona jest w środku nas. Motywacja, to jak czujemy. Czy jesteśmy nastawieni pozytywnie, dobrze, czy negatywnie? Czy ta postawa wewnętrzna wynika z tego, że jesteśmy zaprzyjaźnieni z Jezusem, że kochamy Jezusa, a On kocha nas? No, jakie to jest ważne. Postawa wewnętrzna, to co jest w nas, to, że jesteśmy w łasce uświęcającej, to, że jesteśmy czyści, że jesteśmy czyści. Słuchajcie, uważajcie na brudne obrazy. Nie oglądajcie, uważajcie, bo niebezpieczeństwem jest pornografia i różne inne obrazy. Wulgaryzmy w naszych mediach, w naszych telefonach, w naszych smartfonach, czy po prostu jakichś tam komputerach. Bo to kształtuje nasze wnętrze. Nasze wnętrze, postawa wewnętrzna.
Ona jest bardzo istotna i ona ma wpływ na nasze słowa i czyny. Ta wewnętrzna postawa to jest też, dlaczego czynię to, co czynię, dlaczego mówię to, co mówię. Wiecie, to wynika z mojego czystego serca. Serce moje jest świątynią Boga. Duch Boży mieszka w nas. Nie możemy o tym zapomnieć. I Jezus jest naszym Panem i Zbawicielem. On jest na tronie naszego życia. I o tym nie możemy zapomnieć. Ważna sprawa. No i pamiętacie, mówiłem wam, uważajcie, żeby nie dać się wciągnąć w złe towarzystwa, gdzie jest alkohol, gdzie są narkotyki, gdzie są różne używki, papierosy czy coś. Musicie być czyści, wolni od tego, wolni od tego. I nieraz od takich głupich rozmów w naszych towarzystwach, szczególnie szkolnych, czy jakichś takich, no gdzieś. Trzeba raczej, no właśnie, popatrzcie, jesteście we wspólnocie i myślę, że w naszej wspólnocie tutaj, w tej, w tej nowej fali, wasze rozmowy są czyste. Wy jesteście tacy piękni, przyjaźni dla siebie. Jest w was jakieś takie dużo dobra i wzajemnie możecie się obdarzać tym dobrem, tak, ale trzeba, żebyście na zewnątrz byli świadkami tego dobra, tej miłości, którą tu doświadczacie. Świadkami Jezusa. I dlatego bądźcie przyjaźni dla ludzi, okazujcie im tą przyjaźń, ale nie dajcie się wciągnąć w coś złego, w jakiś po prostu w ich świat, nieraz może taki ciemny świat ich, ich różnych czynów, czy zachowań, czy, czy różnych używek. Uważajcie. Wreszcie chcę na koniec wam powiedzieć o kerygmacie. Na pewno słyszeliście kerygmat, takie słowo. Kerygmat to są takie fundamentalne prawdy, które służą przy ewangelizacji i które można poznać, nawet są specjalne rekolekcje kerygmatyczne. Wtedy to jest, mówimy, ewangelizacja, bo w kerygmacie zawarte są pewne fundamentalne właśnie przesłanie ewangeliczne. I dlatego na przykład niektórzy wasi rodzice byli na kursie Filip. To były początki naszej wspólnoty i po prostu oni tam znają, co to jest Filip, wiedzą, to jest weekend taki i tam właśnie ten kerygmat poznali. A niektórzy byli na kursie Paweł. To cały tydzień, a nawet dłużej po prostu było zgłębiany był kerygmat. Więc ja wam króciutko powiem o tym kerygmacie. Jest takich sześć punktów. Pierwszy punkt mówi o tym, że Bóg jest miłością.
Bóg kocha ciebie i ma dla twojego życia wspaniały plan. A miłość Boża jest bezwarunkowa i bezinteresowna. My często jesteśmy interesowni, stawiamy pewne warunki, a Bóg nie stawia nam warunków. Kocha nas takimi, jacy jesteśmy. Oczywiście nie kocha grzechu, ale kocha grzeszników. Tak, Bóg kocha ciebie i ma dla twojego życia wspaniały plan. I to jest pierwszy punkt. Drugi punkt mówi o tym, że człowiek jest grzeszny. Na początku wszyscy zgrzeszyli i od, przez grzech oddalili się od Boga. Zamknęli się na Bożą miłość. Nie znają tej Bożej miłości. Lękają się Boga i po prostu są poranieni przez grzech i wzajemnie siebie ranią. Ten grzech oddala ich nie tylko od Boga, ale oddaleni są od siebie i żyją w takiej ciemności. I to jest druga prawda kerygmatyczna. Grzech. Ale trzecia prawda mówi o tym, że Bóg nie przestał nas kochać, dlatego że jesteśmy grzesznikami, ale przygotował plan zbawienia, żeby nam, nas uratować. I dlatego posłał swojego Syna. Ta historia zbawienia, która się zaczęła od Abrahama, poprzez Mojżesza, przez dzieje Izraela, aż w końcu Mesjasz oczekiwany przez Izraela to Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, przychodzi na świat, Bóg staje się człowiekiem. Wchodzi w historię, w świat, w którym jest grzech, są ludzie, którzy są pogubieni, skłóceni, którzy ranią siebie nawzajem, niszczą. Jezus przychodzi, aby złożyć ofiarę swojego życia. Umiera na krzyżu, składa siebie w ofierze, zapłacił wielką cenę za nas i dokonał zbawienia. Dokonał zbawienia, umierając na krzyżu. I krzyż jest w centrum zbawienia, można powiedzieć. Tak, Jezus na krzyżu, umierający. I my to obchodzimy w każdej, w, w, gdy jest Triduum Paschalne, to Wielki Piątek, ale potem Wielka Sobota i Wielka Niedziela, zmartwychwstanie. Jezus zmartwychwstał. Jesteśmy zbawieni. Jesteśmy zbawieni. I teraz ważną rzeczą jest, czwarty punkt mówi, nie wystarczy o tym wiedzieć, trzeba w to uwierzyć. A wiara polega na tym, że otwieramy się i przyjmujemy sercem, przyjmujemy Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Jeżeli ustami wyznasz, że Jezus jest Panem, a sercem uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie. Trzeba wyznać ustami. Trzeba zaprosić Jezusa. Oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto usłyszy i otworzy drzwi, wejdę do Niego, będę z Nim wieczerzał, a On ze mną. A Jan Paweł drugi mówi, otwórzcie drzwi Chrystusowi. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Na oścież, żeby Jezus wszedł w wasze życie. I to jest bardzo ważna decyzja. Decyzja otwarcia się, żeby Jezus mógł wejść w twoje życie. Wtedy, gdy Jezus wejdzie, staje się, jest twoim przyjacielem i jest w twoim życiu obecny.
I rozpoczyna się, można powiedzieć, wiara i nawrócenie. Wiara i nawrócenie. Wiara to Jezus Chrystus w twoim życiu. A nawrócenie to jest droga twojego życia, bo jest to droga pewnej przemiany. Bo jesteś grzesznikiem. Jesteś grzesznikiem. Potrzebujesz oczyszczenia, uwolnienia. Potrzebujesz, żeby te chwasty powyrywać z ciebie. Tak, różne masz słabości, różne masz skłonności, po prostu to jest praca, nawrócenie. I to się dokonuje w głowie. Nawrócenie dokonuje się w naszym myśleniu, naszym myśleniu. I to jest proces pewien, droga nasza. I tutaj przychodzi nam z pomocą Duch Święty. Piąty punkt kerygmatu to jest Duch Święty, który jest Duchem miłości i który przychodzi do nas, wstępuje na nas, tak jak na apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy, i wtedy oni zrozumieli, o co chodzi, dlaczego Jezus umarł na krzyżu. Tak. I wyszli z tą Ewangelią Jezusa do świata. Duch Święty uzdalnia nas do świadectwa, Duch Święty uzdalnia nas do modlitwy, Duch Święty uzdalnia nas do miłości. Duch Święty przemienia nas, daje nam poznać grzech w naszym życiu, ale też daje nam łaskę nawrócenia, nawrócenia, żeby odrzucić ten grzech. No, Duch Święty jest niezbędny. Potrzebujemy Ducha Świętego i dlatego ciągle mamy modlić się codziennie do Ducha Świętego, aby wstępował na nas. I to jest piąty punkt kerygmatu. A szósty punkt to jest wspólnota. To jest wspólnota, środowisko, w którym jesteś. Właśnie jesteście we wspólnocie. Nowa Fala to jest wspólnota młodzieży Wody Życia. Jesteście wspólnotą. I to jest twoje środowisko. Tu przebywasz, tu przyjaźnicie się, rozmawiacie ze sobą, modlicie się, jesteście, bawicie się razem, wyjeżdżacie na rekolekcje. Myślę, że już jesteście przygotowani do wyjazdu na rekolekcje w najbliższe wakacje. Razem Nowa Fala jedzie i to będzie niezwykły czas. Tygodniowe spotkanie, tygodniowa taka, taka przygoda, można powiedzieć, z, w Duchu Świętym. Więc wspólnota. Wspólnota jest miejscem twojego rozwoju. Musisz się rozwijać. I religia chrześcijańska nie jest religia samotników, ale jest religią wspólnoty, Kościoła. Kościół jest wspólnotą. I dlatego my spotykamy się w Kościele na Eucharystii, to jest wspólnota. Wtedy najbardziej, jak jest Eucharystia, jest wspólnota. Ale spotykamy się też czytając Pismo Święte, wielbiąc Pana, przebywając razem, dyskutując, czy dzieląc się świadectwem, czy po prostu podejmując różne działania, działania ewangelizacyjne. To jest wspólnota. Zobaczcie, sześć punktów. Miłość Boża e, rozlana w naszych sercach, e, grzech, jesteśmy grzesznikami, Jezus Chrystus, jedyny Pan i Zbawca, wiara i nawrócenie, Duch Święty i Kościół, czyli wspólnota. Tyle. Słuchajcie, pozdrawiam Was i oczywiście życzę Wam dobrego przeżycia rekolekcji wakacyjnych w Zembrzycach. Tak, tam będziecie, tam będziecie przeżywać niezwykłe, niezwykłą przygodę w Duchu Świętym. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na Was i pozostanie na zawsze. Amen.